O lenistwie. Moje pytanie, lenistwo. Czy jest coś takiego w ogóle jak lenistwo? Czy lenistwo istnieje naprawdę? Jedna z osób, które uważam za zaawansowane w świecie empatii, w świecie porozumienia bez przemocy, czyli ojciec jezuita Mieczysław Łusiak z kanału Akademia Szczęśliwego Życia, twierdzi, że nie ma czegoś takiego jak lenistwo. No cóż, jeden z 7 grzechów głównych, więc jeżeli jezuita, a jezuici uchodzą za dość uczonych i światłych księży, jeżeli taki jezuita twierdzi, że nie ma czegoś takiego jak lenistwo, to myślę, że jest to coś, czemu warto się przyjrzeć i nad czym się warto zastanowić. Temat mi bliski, bo ja przez większość swojego życia właśnie uważałam się za osobę leniwą. A tu patrzcie, jaka wyzwalająca wiadomość. Nie ma lenistwa. Okej, ale co to w takim razie jest? I o czym mówimy, jak myślimy o lenistwie? Jak mówimy zdolny, ale leniwy. O, jeżeli ma takie wyniki przy tym nakładzie pracy, to co by to było? Jakby popracował więcej, to już by był profesorem na Harvardzie 100 razy, prawda? Wydaje mi się, że w powszechnym rozumieniu taki zdolny, ale leniwy to taki, który nie robi, albo w ogóle po prostu leniwy człowiek, tak? To taki, który nie robi tego, co robić powinien. I teraz właśnie, jak sobie to możemy rozebrać na czynniki pierwsze? Nie robi tego, co robić powinien. Ale co to znaczy powinien? Bo mu się nie chce, tak? Dlatego tego nie robi, jeszcze dodajmy, bo to jest chyba istota tego lenistwa. No nie dlatego nie robi, że coś mu przeszkodziło w jakiś taki sposób, wiecie, niezaprzeczalny, oczywisty, obiektywny i tak dalej, tak? Tylko nie chce mu się. To jest właśnie to lenistwo. Co to znaczy, że mu się nie chce i co to znaczy, że coś robić powinien? Powinien robić, jest to jakieś wyobrażenie na temat drugiej osoby bądź mnie samego, tak? To jest właśnie to, powinien coś robić, tak? Czyli to jest, kiedy nam się wydaje, że ktoś coś powinien robić, albo kiedy jesteśmy przyzwyczajeni do jakiegoś właśnie konceptu, że załóżmy uczeń powinien poświęcić po szkole określoną ilość czasu na naukę. Powinien, tak? Jest to jakiś koncept w naszej głowie, jakieś przekonanie, często powszechne. To jest to powinien. Ale tutaj warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę podmiot tego działania, o którym mówimy, dokonał tego wyboru. Czy to jest jakieś zewnętrzne powinien, Czy też dana osoba, czy to ja, czy ktoś inny, czy moje dziecko, takie leniwe strasznie, po prostu nie wybrało tego. To nie jest z nim w zgodzie. On tak nie czuje, on tak nie myśli, on tak nie uważa i w ogóle tego nie chce. Na przykład wychodzi z założenia, że dużo bardziej racjonalnie będzie poświęcić tego czasu na naukę mniej, ponieważ tyle jest potrzebne, żeby zyskać satysfakcjonującą dla niego w danym momencie ocenę. Nie chcę o tym dyskutować teraz, czy to jest racjonalne, czy to jest właściwe. <laughs> Po prostu chodzi mi o postawę wewnętrzną danej osoby, tak zwanego leniwca. Nie wybrał czegoś, to nie jest jego, tak? On powinien, ale to nie jest jego. Druga sprawa, nie chce się, tak? Co to znaczy, że komuś się coś nie chce? Łatwo nam wrzucić właśnie w taką kategorię lenistwa. No nie chce mi się, jestem leniwy, ciągle mi się czegoś nie chce, wolę leżeć, wolę odpoczywać, wolę rozrywkę. Też mi się wydaje, że jest to duże, duże uproszczenie, że jeżeli czegoś mi się tak naprawdę nie chce, to warto spytać, co to znaczy, że ja tego nie chcę, nie wybrałem. To może być jeden z powodów. No dobrze, ale powiedzmy sobie szczerze. A często zdarzają się sytuacje, kiedy ja coś wybieram, kiedy ja czegoś chcę, ale właśnie znane Wam wszystkim słowo prokrastynuję. Nie robię tego, bo to odsuwam, bo to odkładam, a potem myślę, Boże, jestem po prostu leniwą osobą i mi się ciągle tego nie chce zrobić i przez to nie osiągam celów. Wiecie, nie będę teraz, zaraz kończę, więc nie będę teraz robić wykładu o prokrastynacji. Zresztą pewnie wielu z Was jest lepiej w tym temacie zorientowanych niż ja. Ale wydaje mi się, że trzeba i warto by było raczej poszukać powodu, co to znaczy, że mi się nie chce, co to tak naprawdę znaczy u mnie. To może być na przykład zmęczenie. Może to być nawet przemęczenie, to znaczy to nie jest to, że ja w tym momencie czuję się taka bezsilna, ale jestem ogólnie chronicznie przemęczona i każdy wysiłek, który muszę podjąć jakoś, nie wiem, dodatkowo, załóżmy, żeby zrealizować jakiś założony sobie cel, to już jest dla mnie za dużo, bo żyję w chronicznym zmęczeniu, w chronicznym przemęczeniu. I to może być, to nie chce mi się, to może być nuda, dana czynność i słuchajcie, to jest mój przypadek. Dla mnie nuda jest absolutnie najgorszym <laughs> wrogiem jakiegokolwiek działania. Jeśli dana czynność mnie nudzi, to może być bardzo, bardzo zniewalające i bardzo ograniczające właśnie osiąganie celów. I wtedy można się zastanowić, jak tutaj siebie uratować. Na przykład chcę mieć porządek w mieszkaniu, nie chce mi się sprzątać, ale tak naprawdę to, że mi się nie chce sprzątać, w moim przypadku oznacza, że ja nie lubię tej alienacji, że nie lubię, na przykład jeżeli ktoś mi pomaga, ktoś robi coś ze mną, nawet jeżeli wykonuje tą czynność w minimalnym jakimś stopniu i ta pomoc nie jest jakaś, wiecie, nie jest jakimś game changerem, to ja nie jestem w tym sama i ta alienacja to było to, co sprawiało, że mi się tak nie chce. Jeżeli mogę w międzyczasie z kimś gawędzić, nawet czasem kogoś zapytać, jak myślisz, co z tym zrobić, tak? Z tym przedmiotem, gdzie to schować, albo nie wiem, ponarzekać na te półki, na których nic się nie mieści, to już mi jest od razu łatwiej sprzątać. A druga sprawa, jeżeli nie mam takiej osoby pod ręką, to mogę zabić nudę i trochę też tą alienację, włączając sobie właśnie jakiś podcast, filmik na YouTubie. Nie powiem tu nic odkrywczego, ale bez tego to ja po prostu właściwie <laughs> jestem bezradna, jeśli chodzi o to sprzątanie. Czyli to nie jest tak, że mi się nie chce sprzątać. Ja po prostu nienawidzę nudy. Nie lubię też alienacji. Słuchajcie, też często takim nie chce mi się i wydaje mi się, że bardzo mocnym nie chce mi się jest lęk. W książce Przebudzenie Anthony de Mello stwierdza, że tak naprawdę na świecie są tylko dwie rzeczy prawdziwe, istniejące, czyli miłość i lęk. I że tak naprawdę wszystkie te niepożądane rzeczy, które się dzieją, gdzieś tam u swoich źródeł, u swoich korzeni mają właśnie lęk. I wydaje mi się, że ten lęk to bardzo często jest to tak zwane lenistwo. Odpycham, odsuwam, ponieważ wiem, że dana czynność, albo myślę i spodziewam się, że dana czynność będzie mi jakoś oporować, nie będzie mi szła gładko, że materia, że ludzie, że ja sam, moje jakieś ograniczenia w moich zdolnościach, w mojej wiedzy, w moich kompetencjach będą mi stawiać opór, będą mi stawiać takie wyzwania, że ostatecznie mnie to będzie boleć, bo mnie to będzie frustrować. Że poświęcę na to dużo czasu, dużo energii, że to będzie bolało i że nie osiągnę tego efektu. I w efekcie ta frustracja będzie jeszcze gorsza niż frustracja wynikająca z odsuwania tej czynności. Także ten lęk, nie? On może być taki tutaj bardzo mocny. I jeszcze co sobie, wiecie, nawet zanotowałam, że czasem może nam brakować przekonania, że dana czynność rzeczywiście zaspokoi nasze potrzeby. Brak jakiejś takiej realnej gratyfikacji, nawet w naszej głowie, która się, że po prostu nie widzimy sensu, nie? Która ma się pojawić po wykonaniu tej czynności, że niby chcemy, ale tak naprawdę ta motywacja tutaj, chociaż nie przeceniałabym samej motywacji, ale że ta motywacja po prostu jest niewystarczająca. Brak uznania. Sam siebie nie uznaję za to, co robię, albo ktoś nie daje mi uznania, a ja tego oczekuję, a ja chcę gdzieś tam mieć to uznanie, tak? Chcę mieć może jakąś wzajemność, której nie dostaję, za jakąś pracę, którą wykonam na przykład dla kogoś i to jest moje lenistwo. Na przykład rodzic prosi dziecko o pomoc i nie powie mu nawet dziękuję i wie, że to jest na zasadzie robotnika, który wykonał swoją pracę, bo wikt i opierunek dostaje, nie? Czyli właściwie to dziękuję się z punktu widzenia takiego rodzica być może nie należy, ale może być absolutnie tutaj decydujące. Czy moja praca jest widziana przeze mnie samego, samą, przez inne osoby, na przykład dla których wykonuję, z którymi ją wykonuję, nie? To może być to moje nie chce mi się, tak? No i właśnie, ja mam teraz pytanie do Ciebie, widzu, bądź do Was, widzowie. Napiszcie w komentarzu, czy Wy uważacie się za osoby leniwe. Mnie się jeszcze zdarza. Albo kiedy uważacie się za osoby leniwe? Co sprawia, że myślicie o sobie, ale ze mnie leń, jeżeli taką etykietę czasem sobie przyklejacie? Ja powiem szczerze, że tak i że chyba najbardziej, to znaczy oczywiście od kiedy znam, uczę się porozumienia bez przemocy, jest mi dużo, dużo łatwiej się z tym uporać i też dużo, dużo łatwiej pokonać te pewne schematy w głowie, ale chyba dla mnie takim najgorszą sytuacją, która sprawia, że rzeczywiście gdzieś ten leń mi tutaj w głowie czai się na mnie, tak zwany leń, to jest taki moment, kiedy, jak ja to nazywam i wy to pewnie znacie, czas przecieka mi między palcami. Czyli dużo czasu mija, a ja jestem pomiędzy, ja jestem w jakiejś takiej, jak ja bym to nazwała, czarnej dziurze pomiędzy działaniem a odpoczynkiem. Nie jestem ani tu, ani tu. Jestem między jakąś bezradnością a poczuciem winy. I myślę, że w tym stanie najgorsze jest to, że ja nie potrafię świadomie wybrać, w którym jestem miejscu. Jestem w jakimś zawieszeniu, jestem w jakimś lęku, w jakimś niepokoju. I potem jeszcze na koniec takiego dnia, kiedy dużo było takiego, wiecie, miotania się pomiędzy działaniem a odpoczynkiem, pomiędzy pracą a odpoczynkiem, pomiędzy jakąś produktywnością a odpoczynkiem i tak naprawdę nie byłam ani tu, ani tu, no to właśnie, ale ze mnie leń, tyle czasu przeciekło mi między palcami, nie? I to jest takie, że ja być może boję się świadomie zrezygnować z pracy, z działania, być może boję się uznać moją potrzebę odpoczynku. Albo nawet łatwości, bo czasem jest tak, że to lenistwo jest świadomym wyborem jakiejś łatwości, która w danym momencie jest mi po prostu potrzebna i która nie jest niczym złym. Łatwość czy łatwizna? O tym pewnie porozmawiamy następnym razem.
I ja Wam w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję. Dzięki za każdy komentarz i do zobaczenia. Zapraszam też do subskrybowania. Pomóżcie mi, żebym miała troszeczkę więcej widzów. Pa!